Zapamiętałam
moje trudne początki w Cistorze i zaklimatyzowanie się w grupie.
Panią Elę z kuchni, która jest jak matka, jest opiekuńcza, troskliwa, ale jak trzeba, to potrafi postawić do pionu.
Cudowną panią Elę z kuchni, która jest dla nas bardzo miła.
Dużo ciekawych informacji.
Różne tematy, które były prowadzone przez instruktorów.
Najbardziej zapamiętałem mojego kolegę Marka, z którym byłem razem w jednej grupie.
Uczestników mojej grupy oraz dziewczyny z kuchni, z którymi wiążą się fajne wspomnienia.
W Cistorze zapamiętałem wielu wspaniałych ludzi i kolegów, z którymi pracowałem.
Trzeba, mówię, pracować, nie spóźniać się, nie przeszkadzać na zajęciach, brać czynny udział w zajęciach.
Pokaz mojego hobby.
Że w ciężkich chwilach, w trudnych sytuacjach zawsze mogę liczyć pracowników Cistoru.